Przykład drugi. W tym przykładzie naszym zadaniem będzie naszkicować widmo w postaci częstotliwościowej sygnału sinusoidalnego o częstotliwości 2,5 kHz próbkowanego z szybkością 6000 próbek na sekundę. Aby rozwiązać to zadanie, tworzymy wykres, opisując oś pionową jako wartość próbki, czyli x od j omega. Natomiast oś poziomą jako częstotliwość. Mamy do narysowania widmo sygnału sinus 2 razy 2500 razy pi razy t. Amplituda sygnału wynosi 1. Sygnał sinusoidalny jest okresowy, a jego okres zasadniczy wynosi 2pi. Więc skalujemy oś poziomą w ten sposób, iż wartość 6000 Hz ma odpowiadać wartości 1pi. 1200 wartości 2pi. Analogicznie wartości ujemne. Nanosimy próbki na wykres w taki sposób, że zaczynamy od wartości częstotliwości równej 2,5 tysiąca Hz. I powtarzamy tę operację, dodając lub odejmując za każdym razem wartość szybkości próbkowania, czyli 6000. Więc otrzymujemy 2,5 tysiąca plus 600, 6500, czyli 8500, 14500 i tak dalej. I analogicznie wartości ujemne. Minus 2500, minus 8500, Minus 14 500 i tak dalej. Musimy jednak pamiętać, że sygnał sinusoidalny jest okresowy i powtarza się co 2pi, więc taką samą procedurę musimy przeprowadzić, przyjmując 0 w miejscach 12 000 Hz i minus 12 000 Hz. W ten sposób musimy umieścić próbki w miejscach 9500, 3500 oraz minus 9500 i minus 3500. Nasze zadanie jest rozwiązane.